Dzień dobry, witamy serdecznie na naszym kanale. Na wstępie dziękujemy za te ponad dziesięć tysięcy subskrypcji. Ta liczba rośnie, jest nam bardzo miło, że jest was coraz więcej, że, że nasze filmy się wam podobają. Mam nadzieję, że ten też się spodoba. Witam redaktora Janusza Pinderę.
Witam serdecznie.
Dzisiaj porozmawiamy jak żeby inaczej o młodym Mike'u Tysonie. Powód jest oczywisty, no zobaczymy Mike'a Tysona, podobno zobaczymy w tym roku jeszcze w walce podobno zawodowej, czego do końca nie chcemy oglądać, no ale ten jego rekord, on jest fascynujący, on ciągle gdzieś tam wisi nad tą wagą ciężką. Wydaje się, że pojawił się na horyzoncie pięściarz, który może spróbować ten rekord zaatakować. Zobaczymy, czy mu się to faktycznie uda. A jednak ten młody Mike Tyson ma coś takiego w sobie, że jest pięściarzem, który wciąż fascynuje. No nie będę ukrywał, mnie na przykład przyciągnął bardzo mocno do boksu. Pamiętam pana ten słynny cykl na E S P N Classic, gdzie te właśnie pierwsze walki Mike'a Tysona można było po kolei oglądać, można było no, śledzić właściwie rozwój tego zawodnika w czasach, gdy internet nie był jeszcze tak no, rozwinięty jak teraz, że to wszystko było w jednym miejscu, ale to, to było tak podane, że ta historia fascynowała i mam wrażenie, że ona dalej fascynuje.
Tak, to ciekawe, bo ja już miałem za sobą komentowanie walk Mike'a Tysona na żywo. To już to moje szczęście, że dane mi było komentować między innymi ten legendarny, rewanżowy pojedynek, ja mówię z miejsca zawodów, bo oczywiście w telewizji komentowałem już jego walki wcześniej, szczególnie w Kanale Plus, bo wtedy Kanal Plus kupował te walki, ale na tym pojedynku rewanżowym z Evanderem Holyfieldem w czerwcu dziewięćdziesiątego siódmego roku byliśmy razem z Przemkiem Saletą i to była pierwsza wizyta polskich komentatorów w Las Vegas. No i do tego taka walka, prawda, z takim scenariuszem nieprawdopodobnym, no to było coś niesamowitego, a do E S P N Classic skomentowałem tego wczesne walki dopiero w dwa tysiące szóstym roku. To był dwa tysiące szósty rok. Pamiętam doskonale, bo to były takie maratony, bardzo trzeba było tych walk zrobić strasznie dużo, no ale walki Mike'a Tysona robiło się <laughs> kapitalnie, bo raz, że były krótkie, były dynamiczne i no i w każdej działo się to samo, czyli Mike po prostu błyskawicznie nokautował swoich rywali. Ale wcześniej jeszcze, mówię, przed tym całym komentowaniem, miałem okazję poznać jego dobrego kumpla, wprawdzie młodszego, ale bardzo dobrego znajomego, czyli Franka Lilesa, które, który był osiem lat mistrzem świata kategorii super średniej. Mieszkał w Los Angeles, trenował w tym słynnym gymie, którego później słynny z uwagi na Frediego Roacha, prawda? A bardzo krótko jego trenerem był Piotrek Pożyczka, też mój tutaj znajomy, który mieszkał z kolei w Detroit.
Przez lata był trenerem między innymi Marka Piotrowskiego w trakcie jego kariery bokserskiej. No i wtedy pamiętam, że ja z Piotrkiem miałem komentować walkę. Tutaj taka, taka była decyzja, tu, że Piotrek mieszka w Stanach, zna tych wszystkich ludzi, to może by ewentualnie usiadł ze mną przy mikrofonie i skomentował taki legendarny pojedynek Felixa Tito Trinidada, wówczas z Oscarem de la Hoyą, który był numerem jeden bez podziału na kategorie wagowe w Mandalay Bay w Las Vegas. I pamiętam, że na lotnisku, jak przyleciałem, przyjechał Piotrek razem z Frankie Lilesem. Znaleźliśmy tą wypożyczalnię samochodów i pojechaliśmy do mieszkania Lilesa. No i tam były różne rozmowy i między innymi coś o Tysonie. Ja mówię, jak chcesz, to mówię, to ja do niego zadzwonię i, i ci wywiad z nim załatwię. To nie ma problemu, mamy bardzo dobre kontakty. No jakoś tak się złożyło, że jakby do tego nie doszło i to trochę szkoda, bo, bo Frankie faktycznie miał bardzo dobre kontakty z nim. Zresztą była okazja po, po porozmawiania o Tysonie jeszcze po latach w Polsce, jak on tutaj przyjechał jako trener, mówię o Lilesie, trener Ismaiła Siłacha. To była też taka krótka przygoda i Siłach walczył z kolei z Andrzejem Fonfarą na warszawskim Torwarze i tak cały dzień spędziliśmy z Lilesem, tutaj pokazywałem mu Warszawę, jeździliśmy i tej między innymi mówiłem no, o tym, pamiętam o bankructwie Tysona i on nigdy nie będzie bankrutem.
Na Torwarze.
Przy jego nazwisku i tak dalej, to, to, to jest to po prostu niemożliwe. No, zawsze ktoś się znajdzie, tak. Kto będzie jakieś pieniądze, yy, dla niego znajdzie jakieś pieniądze. Natomiast, yy, natomiast to jest też yy, ciekawe, że sam yy, Tyson miał bardzo mroczne myśli, ten słynny jego wywiad do Playboya, prawda, Playboya, kiedy powiedział, że jest przekonany, że nie dożyje czterdziestki.
Tak. Jest.
No na szczęście już ma prawie sześćdziesiąt, ma pięćdziesiąt osiem lat.
Tak, ma pięćdziesiąt osiem lat i wciąż chce się bić. To, to też się potwierdzają te słowa Lilesa tutaj, że się znalazły pieniądze i to, to wydarzenie, ono się odbije na pewno szerokim echem. Starcie z Jake'em Paulem, to, to już tam można się do promocji mocno przyczepić. Nas, no my myślę, że będziemy oglądać, jeśli będziemy oglądać z taką obawą, żeby tam Tysonowi nic się nie stało, bo, bo to jest tak naprawdę w tym wszystkim najważniejsze. Przecież już ta walka została przełożona ze względu na jego problemy ze zdrowiem. No ale jak wracamy do tego Tysona z najlepszych lat, no to, to trzeba powiedzieć, że ta historia, ona, ona jest wciąż fascynująca i że myślę, że nie ma i nie było po Tysonie drugiego takiego pięściarza, który by tak rezonował, który by wzbudzał tak wielkie emocje, który by się stał tak wielkim ambasadorem boksu.
I tak naprawdę, pamiętajmy, to były też takie czasy, że my tych walk nie oglądaliśmy, ale mimo to strach przeniknął nawet do Polski. Ja myślę, że nawet ci, którzy nie oglądali w akcji, czy tylko fragmenty gdzieś tam, prawda, pokazywane walk Mike'a Tysona, to się go bali. Naprawdę. Ja pamiętam rozmowę z Andrzejem Gołotą, to był rok osiemdziesiąty szósty, właśnie Po zwycięstwie i zdobyciu Mistrzostwa Świata, kiedy Tyson został najmłodszym w historii, zresztą bijąc rekord należący do Floyda Pattersona, innego zawodnika Cusa D'Amato, prawda?
Persona. Tak, tak, tak.
To też jest ciekawa historia. Mistrza olimpijskiego kategorii średniej z pięćdziesiątego szóstego roku z Melbourne. Natomiast pamiętam, Andrzej Gołota wtedy wrócił z Danii. Ja byłem wcześniej na obozie przygotowawczym w Giżycku, tej kadry naszych juniorów, gdzie był Michalczewski, gdzie był Gołota, Dydak i tak dalej. I Andrzej tam zdobył pierwszy w historii złoty medal kategorii ciężkiej, dziewięćdziesiąt jeden kilogramów, nie super ciężkiej, ciężkiej. I, i wygrywając w finale z Gruzinem w Kopenhadze. I taki był, była rozmowa, powiedziałbym niezbyt długa, ale, ale bo z Andrzejem te rozmowy nigdy nie były zbyt długie. I pyta, i zapytałem go o, o Tysona, no bo to sześćdziesiąty szósty, Andrzej sześćdziesiąty ósmy rocznik, dwa lata różnicy. Czy w ogóle wyobraża sobie walkę z Tysonem? Tak spojrzał na mnie <laughs> bardzo zdziwiony, o co ja go w ogóle pytam. I to właśnie odpowiedział, że nie, absolutnie sobie nie, nie wyobraża, bo w ogóle sobie nie wyobraża, że może być zawodowym pięściarzem.
To, tak, tak. To.
Przypominam, to był rok osiemdziesiąty szósty. Ile minęło czasu, Andrzej na początku lat dziewięćdziesiątych został zawodowym pięściarzem, a z Tysonem zmierzył się w dwutysięcznym roku na przedmieściach Detroit, Auburn Hills, i miałem tą walkę, no przyjemność, nieprzyjemność, ale komentowałem ją. Skończyła się jak się skończyła, ale to już był trudny czas też dla Mike'a Tysona.
Skończyła, no to jest historia już, tak.
To już nie był ten Mike Tyson radosny, prawda? To już był człowiek, który był na depresantach, miał sporo, miał sporo problemów już bardzo poważnych, z depresję, prawda, i tak dalej.
Tak, cała lista tam.
Natomiast ten młody Tyson, jak opowiadał właśnie, jeszcze raz wrócę do Franka Lilesa, opowiadał, że to był chłopak z sercem na dłoni. Jak cię lubił, byłeś jego kumplem, to oddałby ci wszystko. Cadillaca, proszę bardzo. Masz też tego Cadillaca, później jak miał, miał pieniądze, zarabiał niebotyczne, niebotyczne pieniądze, gdy zaczął wygrywać. I został tym mistrzem świata. Złotego Rolexa, proszę bardzo, nie ma to w ogóle żadnego problemu.
No właśnie to chyba sprzeczności w Tysonie, one są najbardziej fascynujące, bo, bo tak z jednej strony ten charakter, z drugiej to przecież był straszny łobuz tutaj. Nie, no nie miał chyba wyjścia tak naprawdę, tak.
No było, bo wcale jak w jaki on się wychował, tak. No nie miał wyjścia. Matka prostytutka, ojciec Alfons, który właściwie nie miał żadne, żadnego kontaktu.
Nie, tak, żadnego udziału w jego dzieciństwie.
Jedno, co imponowało mu w ojcu, jak tam się miał, nie, jak on to twierdził, miał nieprawdopodobną rękę do kobiet. To znaczy zawsze tam miał jakieś takie, e, e, które się otacza.
No to mu zostało rzeczywiście.
A w ogóle to ciekawe, e, ojciec, który niby miał na tej licencji taks-, taksówkarskiej napisane tam jest Tyson, to on się nazwał zupełnie inaczej.
Tak. Inaczej, tak, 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 tak.
Tak, prawda? No, Kirkpatrick się nazywał i on był całkiem zdo- bardzo zdolnym baseballistą w północnej Karol- Karolinie, skąd pochodził.
Tak.
Także no, geny tutaj jakby przeszły pod tym względem dobre. No. Matka, najpierw siostra zmarła Wcześniej na atak serca w wieku dwudziestu czterech lat. No ale to wiadomo, jak się już tam przeprowadzili troszkę bogatsze dzielnicy do Brownsville, na Brooklynie, no to przecież to, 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 to tam jest najwyższa, była najwyższa przestępczość w Stanach Zjednoczonych w tej dzielnicy.
Tak.
Taki tam był odsetek, tam praktycznie albo do gangu ktoś należał, albo... Także, no, pie, pie...
Ale talenty bokserskie tam się zdarzały, bo przecież spotkał się w szkole z Riddickiem Bowe nawet.
no Boże, ale jakie?
To też niesamowita historia, w którą nie mogłem uwierzyć, że oni razem chodzili do jednej szkoły, chyba do jednej klasy, nawet się...
No, tylko nie, star, starszy Mike.
Ale nie, nie wiem, czy tam się nie spotkali nawet, bo a może Bowe coś pomieszał, ale przez, że przez moment chodzili albo mieli jakieś zajęcia razem, coś takiego, ale, ale że już się tam spotkało dwóch przyszłych mistrzów wagi ciężkiej.
A być może, no bo no zaraz, spokojnie, no bo, bo jeżeli dobrze pamiętam, sześćdziesiąty siódmy, a ten sześćdziesiąty szósty.
Tak, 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 tak.
Więc różnica nieduża.
Więc nie, niewielka, niewielka.
Różnica niewielka. Natomiast pierwszej, Mike był takim chłopakiem, który tam w wieku powiedzmy dwunastu lat, to miał niespełna metr siedemdziesiąt, ale ważył chyba prawie dziewięćdziesiąt kilogramów.
Taki krępy, tak, tak, tak.
Krępy taki troszeczkę miał tam troszkę tkanki tłuszczowej i nabijali się z niego, bo miał strasznie taki cienki głos, który pozostał zresztą, taki dyszkancik i, i, i jeszcze troszkę seplenił.
Tak.
Musiał używać pięści, żeby tam mieć mir, ale pierwsza taka poważna bójka to była jak jakiś jeden z chłopak urwał, on kochał gołębie, urwał głowę, prawda?
Gołębie, tak, tak, tak.
I no to wtedy go tam stłukł niemiłosiernie. Opowiadał mi o tych rzeczach wszystkich w osiemdziesiątym dziewiątym roku w hotelu Novotel, wtedy Warszawa, niejaki Teddy Atlas, <laughs> mówię niejaki, no bo wiadomo, pierwszy trener Mike'a Tysona, bo on się z tym Bobem Stewartem znał najlepiej, gdzie trafił do poprawczaka, młodziutki.
Tak. I to Bobby Stewart w tym poprawczaku odkrył tak naprawdę.
Odkrył go, to był były zawodowy pięściarz.
Tak, tak.
I co więcej, on tam, tego się nie pisze, ale z tego co pamiętam, wtedy opowiadał mi Teddy Atlas, zresztą został wyrzucony przez Cusa D'Amato za to, że no, tam się zachował nieodpowiednio w stosunku do Mike'a, bo ten przyłożył broń do głowy, bo ten, ponieważ no, podobała mu się jego siostrzenica, która miała trzynaście lat bodajże ta dziewczynka, no i on się tam mocno zdenerwował, przyłożył mu tam broń, broń do głowy i tak dalej.
Przyłożył mu broń do głowy. <laughs> Tak, tam jakaś była historia, tak, tak, tak.
Tak to wyglądało. Ale trzeba przyznać, że w tej rozmowie, bardzo długiej, zresztą całonocnej wówczas w hotelu, bo on przyleciał do Katowic, zastąpił wtedy Zbigniewa Pietrzykowskiego w tej roli jako konsultanta przy walkach bokserskich w obozie, prawda, w Oświęcimiu. To była historia Soloma Arusza, takiego greckiego mistrza Bałkanów, który za kromkę chleba, zresztą nie on jeden, bo ta historia tych walk obozowych, no to było wtedy Pietrzykowski z Polski, Czortek, pamiętam taki wywiad, kiedy z nim robiłem również, chyba żadnej walki nie przegrał.
Mnóstwo, tak. Tak, tak, tak.
W obozach bili się z tymi S S-menami. No i jak wygrywałeś, to dostałeś tam bochenek chleba, prawda, i byłeś bohaterem tam na swoim Tam, gdzie powiedzmy byłeś. No i, i wtedy przyjechał Teddy Atlas, żeby pomagać. Willem Dafoe grał główną rolę.
Główną rolę, tak.
Zresztą nie ukrywam, mój kolega, który tam pracował jako zastępca kierownika produkcji, mówił, kogo, z kim chcesz robić wywiad. Możesz, mogę go załatwić z jednym, albo z Willemem Dafoe, który wyrastał ten na wielką gwiazdę po, po ostatnim kuszeniu Chrystusa, tak. I czy też mówi z Atlasem. Ja mówię, nie no, w tej sytuacji jak mogę tylko jednego biorę Atlasa, no bo to coś o Tysonie, coś o Tysonie się dowiem.
Wiadomo, tak.
No i trzeba przyznać, że yy, nie powiedział złego słowa o Tysonie, tylko powiedział, że jeżeli przegra z kimkolwiek, to przegra ze sobą, bo stwierdził, że ci wszyscy wokół niego to pijawki. Oczywiście wykluczał z tego D'Amato, ale generalnie ma tylu ludzi, którzy będą go po prostu obsiadać, otaczać. No i tak później było.
Szybko to się sprawdziło tak naprawdę.
I bardzo szybko się sprawdziło przecież, który?
To...
dziewięćdziesiąty rok, tak?
Tak, tak. Luty dziewięćdziesiątego, tak.
No, czyli po tej naszej rozmowie to było niespełna rok, kiedy to się y, sprawdziło.
Tak, tak.
No ale trzeba przyznać, że tam naprawdę bardzo fajnie opowiadał, bardzo fajnie opowiadał o jego technice i o tym, jaki to był chłopak, którym widać było w wieku już tych dwunastu trzynastu lat, że jest po prostu absolutnie kimś wyjątkowym.
Mike, to look at him, he looks like a fighter. He big, he's got the physique body, and he, he's still still young. He's only sixteen now. He's two hundred ten pounds, well, well developed.
Bo jak kiedyś robili mu taki sparring, i normalnie w tym wieku nie robiliśmy sparingu, bo to za, za młody chłopak.
You make me proud when you you do this in the ring and you hit.
No ale on mówi, już wtedy ważył właśnie koło tam dobrze ponad osiemdziesiąt, już takim po treningu, mięśnie, także yy, i mówi, że już był krew, rozbity nos, tutaj ten już chcieliśmy go ściągnąć. On nie dawał się ściągnąć z tego ringu dosłownie. Także no widać było, że charakter ma absolutnie na mistrza. I, i też mi później pamiętam, zaczął szukać takiej taśmy, miał, miał taśmę u siebie w pokoju hotelowym, tylko tam już y, okazało się, że miał tam gdzieś te swoje bagaże i szukał tej taśmy, kogoś tam jeszcze budził wtedy Atlas w nocy. To już była gdzieś, ja wiem, piąta rano. I, i bo chciał mi koniecznie pokazać taki filmik, na którym zobaczy płaczącego po niesłusznej porażce w Szwecji zresztą. Jakaś tam była porażka, jakiś boks, boks jakiś olimp-, był oczywiście boks olimpijski, miał Był taki, był taki turniej, piętnaście jakiś był, tu, tak, był jakiś turniej i on po prostu nie mógł się z tą porażką pogodzić i strasznie płakał.
Taki turniej, tak, tak, tak. Już po kwalifikacjach olimpijskich, tak, tak. Tak, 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 tak.
I to też był jeden z takich właśnie elementów yy, wtedy tego naprawdę takiego niecodziennego wywiadu. No miałem to szczęście, że to był osiemdziesiąty dziewiąty rok, kiedy w Polsce tak naprawdę niewiele wiedzieliśmy. A czy wiedzieć może już trochę wiedzieliśmy, tylko nie oglądaliśmy tych walk. No jeżeli ja mówię dopiero te, po raz pierwszy te pierwsze walki skomentowałem w dwa tysiące szóstym roku, mając już za sobą to odgryzione ucho i te e, wszystkie walki, co więcej przecież już po tej, już, już po, już po końcu kariery Mike'a Tysona, czy miałem być na jego walce w Memphis, miałem tam ringside przy tej walce, ale nie komentować, bo tym było robione z Warszawy, ale tam wtedy byli inni.
To nie było... To już był koniec kariery, tak, tak, tak.
Jakiś taki dziwny układ był wtedy, pamiętam, w T V P. No ale ja miałem taki możliwość z Rzeczpospolitej Miałem tam polecieć i dopadła mnie choroba dosłownie w ostatniej chwili. Nie, niestety nie byłem na tej walce, która wydarzeniem była ogromnym, choć boksersko wiadomo było, że tam już Tyson był cieniem tego człowieka sprzed lat.
Tak, prawie żadne. Tak. To ja sobie pozwolę wprowadzić tutaj właśnie postać, o której też pan powiedział trochę, Cus D'Amato, bo on jest tutaj tak naprawdę kluczowy. Mówiliśmy o tym, jak to się, jak to się wszystko zadziało, bo to też jest tutaj, no nad tym nie sposób, nie, nad, nie ma tu przypadku, a właściwie ten przypadek aż ciężko uwierzyć, bo może, może to była seria przypadków, ale ten Bobby Stewart, który się opiekował chłopakami właśnie w zakładach poprawczych, zwraca uwagę Cusa D'Amato, który w tym momencie, kiedy się dowiaduje o Tysonie pierwszy raz, ma siedemdziesiąt cztery lata, jest taką postacią gdzieś tam funkcjonującą poza bokserskim środowiskiem. Jest legendą oczywiście, ale to jest facet, który zawsze miał własne zasady i te, za, te, za to trzymanie się własnych zasad można powiedzieć, że w jakimś stopniu zapłacił najwyższą cenę. Wspomniał pan o Pattersonie, to, to się właśnie wtedy zaczęło.
Zresztą on go usynowił Pattersona.
Tak, usynowił Pattersona, zrobił z niego fantastycznego mistrza wagi ciężkiej, który oczywiście mo- mo- można się zrzymać, że był tym mistrzem wagi ciężkiej, który najczęściej padał na deski, ale tutaj Patterson sam odpowiadał, ale też najczęściej wstawałem, bo, bo to trzeba mu oddać, że, że nawet jak przegrywał, to, to zawsze próbował do końca wstać. No i Cus D'Amato, oni się, ich drogi się rozeszły w momencie, kiedy no, na horyzoncie pojawiła się walka z Sonnym Listonem. Bardzo nie chciał tej walki D'Amato. Można przypuszczać, że ze względu też na styl Listona z jednej strony, ale tutaj no też były te kontakty z mafią, z tym półświadkiem. Tutaj jako człowiek zasad uważał D'Amato, że nie można sobie na to pozwolić, nie można czegoś takiego promować, nie można w czymś takim brać udziału. No oczywiście pieniądze, które się pojawiły na horyzoncie, były zbyt duże, panowie się rozeszli. Potem współpracował jeszcze między innymi z Jose Torresem, też byłym mistrzem świata. No i zasłynął no właśnie z tego swojego autorskiego stylu peek-a-boo, który, który jest bardzo charakterystyczny, który no, Tyson jest tak naprawdę ostatnim wielkim reprezentantem tego stylu. I to jest bardzo ciekawe, że, że właśnie w, w tej połowie lat osiemdziesiątych, na początku lat osiemdziesiątych trafia do niego młody chłopak i ten siedemdziesięcioczteroletni D'Amato, którego już nie ma wtedy w boksie, on nie, nikogo nie trenuje, no, prowadzi sobie salkę tak bardziej rekreacyjnie dla siebie i trafia do niego chłopak, w którym on widzi właśnie kandydata na, na to, żeby się na tej branży bokserskiej odegrać. I, i tutaj no właściwie, no mówię, to jest aż niezwykłe, jak to się wszystko zgrało, że te warunki Tysona, one się okazały idealne do tego, żeby ten styl jeszcze raz spróbować, bo przecież gdyby miał metr dziewięćdziesiąt pięć, no to nie byłoby szans, czy, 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 czy wyglądałby zupełnie inaczej, ale ten niski krępy, niesamowicie dynamiczny, to wszystko tutaj zaiskrzyło. Ten styl jest oparty na świetnym refleksie, na pracy nóg, na koordynacji niesamowitej, przecież tam trzeba zmieniać płynnie pozycję. Okazało się, że Tyson robi to w sposób absolutnie rewelacyjny. To, ile małych tutaj elementów zagrało, też ten charakter, też to, że, że też w pewnym sensie usynowił Tysona, został jego prawnym opiekunem po tym, jak zmarła jego matka. Wziął,
Tak, bo matka zmarła, kiedy Tyson miał szesnaście lat.
Tak, wziął go do siebie do domu, co też nie było takie oczywiste. No, sam, sam Tyson tym wspomina, że to musiało śmiesznie wyglądać, że taki starszy biały pan tutaj, dziadeczek i z drugiej strony bierze takiego Właśnie chłopaka z, z, z problemami, który miał tych wizyt w zakładach poprawczych po prostu bez liku. I to w jakiś taki magiczny sposób zagrało. I tutaj jeszcze cytat z fantastycznej książki, to jest ta autobiografia pierwsza, którą lubię najbardziej, który też mówi o tym, jak Cus D'Amato pracował w jakimś sensie nad Mike'em Tysonem, bo to z jednej strony są te stare taśmy, które też odegrały tutaj kluczową rolę, bo, bo przecież D'Amato pokazywał mu walki chociażby Jacka Dempseya, które, no, z których chyba najwięcej wyciągnął dla tego swojego stylu, ale z całą historią boksu go tak naprawdę zapoznał i to też jest, to też widać do tej pory, bo jak się z Tysonem o czymś porozmawia, to on historię boksu, historię wagi ciężkiej ma w małym palcu, to jest, to jest naprawdę pasjonat, ale, ale mówi tak o tych metodach Cusa D'Amato. Wykorzystywał autosugestie do naszych celów. Kazał mi powtarzać przez cały dzień. Najlepszy bokser na świecie, nikt mnie nie pokona. Jestem najlepszym bokserem na świecie, nikt mnie nie pokona. Uwielbiałem to robić, uwielbiałem słuchać, jak sam mówię o sobie w ten sposób. Wszystkie te techniki miały na celu zbudowanie pewności siebie, która była wszystkim. Jednak aby ją zdobyć, trzeba było się sprawdzić. Trzeba było przekroczyć pewne granice. To nie przychodzi tak sobie, nie bierze się z powietrza. Trzeba nieustannie wizualizować sobie w głowie cel. Właśnie w ten sposób zdobywa się pewność siebie.
To jest niesamowite, bo Cus D'Amato to właściwie był taki facet, ja go nawet tak czytając te, nie tylko tą książkę, bo później jest ta książka bardziej o D'Amato, prawda, I tak dalej.
Tak. Metodach jego, tak.
Także to, to dla Mike'a Tysona był absolutnie kimś wyjątkowym. Nawet, nawet takiego użyłem jakiegoś porównania, to był jakby przywódca jakiejś niesamowitej sekty, bo on był w niego totalnie zapa- to, to zaprogramował.
Zaprogramował go po prostu.
Tak. Potrafił się zakradać. W nocy przychodzić tam do jego łóżka i mówić mu do ucha: jesteś najlepszy, będziesz mistrzem świata i tak dalej, i tak dalej. Pamiętaj, jesteś w kinie, zawsze masz brodę przy klatce piersiowej, bo nigdy nie wiadomo, kiedy nastąpi <laughs> atak.
Tak.
I to było tego typu historie.
Tak, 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 tak.
On go totalnie zaprogramował. A przecież to był mały złodziejaszek. Przecież on nawet podwędził portfel chyba Atlasowi.
<laughs> Tak, tak.
Tam podczas tej... Atlas od razu się kapnął, bo też wiedział, jak to wygląda. Od razu go wyczuł, ale nic nie powiedział złego słowa na niego, bo ten ojciec, prawda, nowy, czyli Cus D'Amato, bo on miał na niego jakby in, na wiele rzeczy mu pozwalał, ale też w pewnych rzeczach był bardzo twardy i bardzo stanowczy. No i trzeba, to jest pytanie, jakby dalej wyglądała ta kariera Tysona, gdyby nie śmierć Cusa D'Amato.
Tak, jakby tak powiedzmy do połowy lat dziewięćdziesiątych jeszcze, jeszcze trochę był tam przy tym wszystkim, bo, bo, bo tam no, on też pilnował tych ludzi, którzy się potem pojawili, tych pijawek, jak to mówił Teddy Atlas.
No właśnie. Ale pamiętajmy, że przecież ta, tak naprawdę gdyby, no nie te kontrowersyjnie dwie porażki z Henry Tillmanem, to on był, to miałby olimpijskie złoto przecież.
Właśnie, na igrzyska, tak. A to były wyjątkowe igrzyska dla Amerykanów, przecież to złote pokolenie, dziewięć złotych medali.
Tak, no olimpijskie, no właśnie, miałby, miał, miałby w Los Angeles y, y, złoty medal, bo tam Tillman wygrał. Natomiast przecież on tam kosił po kolei na tych wszystkich zawodach, najpierw juniorskich, a później już jako bardzo młody senior. Wygrywał przecież wszystko błyskawicznie. Pierwsze rundy, parę sekund, poddawali się. On siał już wtedy w boksie olimpijskim terror nieprawdopodobny. On wystraszył tą całą Amerykę, no ale Tillman był wysoki, Szczupły, dobry technicznie i jakoś się w tych walkach, które decydowały o tym, kto wystąpi na igrzyskach, jakoś się wybronił. No,
D'Amato mówił, że to było oszustwo, że to niesamowite, tak.
no to było i, i, i to prawdopodobnie było, bo przecież wiadomo, co później z nimi zrobił, co robił później i prawda, czy z Biggsem, który został złotym medalistą w kategorii superciężkiej na ringach zawodowych.
Tak. Super ciężki wtedy, tak.
No przecież nie dał im w ogóle odetchnąć. Także tutaj można powiedzieć, ale to jeszcze sprawiło, że tym bardziej zaciekle walczył o ten sukces na ringach zawodowych. No i później trzeba przyznać, że ta współpraca z tym trenerem, z Roneyem, to był, to, to był bardzo dobry trener.
Bardzo dobrze, tak, do niego też pasował. Ta kariera zawodowa się rozpoczęła w marcu osiemdziesiątego trzeciego roku, bo tak jak mówiłem, po tej walce o igrzyska jeszcze był, był ten turniej w Skandynawii, na który, gdzie też Tyson się pokazał, no ale potem była ta, ta szybka droga, skrócona droga do, do mistrzowskiego tytułu, który też Cus D'Amato mu wywróżył, bo tak jak wam wspomniał, wcześniej był Floyd Patterson, który był tym najmłodszym czempionem, ale to, to już minęło naprawdę wiele, wiele lat, kiedy pojawił się Mike Tyson, który gdzieś tam, no i to też, <laughs> to też bardzo ciekawa kwestia, czy, czy Cus D'Amato do końca rzeczywiście wierzył, że, że on tym mistrzem najmłodszym zostanie, bo, bo tak jak wspominamy, to był marzec osiemdziesiątego trzeciego roku, kiedy ta kariera się zaczęła. W listopadzie tego samego roku Cus D'Amato zmarł, no i, i tutaj aż sobie wynotowałem, bo, bo nie mogłem w to do końca uwierzyć, że, że Tyson walczył tak często wtedy, że w tym samym roku, kiedy zmarł jego mentor, kiedy zmarł jego wychowawca, pierwszego listopada stoczył walkę, czwartego listopada zmarł Cus D'Amato po, po chorobie, chorował na zapalenie płuc, z tego co pamiętam, i trzynastego listopada, kilka dni po pogrzebie, znowu Tyson jest w ringu. To tempo startów było niesamowite. To jest chyba ostatni taki czempion wagi ciężkiej, który właśnie w ten sposób zdobywał szlify, ucząc się praktycznie na robocie podczas kolejnych walk zawodowych.
W osiemdziesiątym szóstym roku, kiedy został mistrzem świata najmłodszym, to było dwudziestego drugiego listopada, wygrał z Trevorem Bambikiem. Ile on walk stoczył wtedy?
czternaście, to była czternasta jego walka w tym roku.
To jest niewiarygodne.
<laughs> To przecież dzisiaj to jest nie do, w ogóle nie do odtworzenia w żaden sposób. No coś, coś niezwykłego. I to też trzeba przyznać, bo tak się ci, ci rywale to też byli, by, byli gorsi, ale byli też lepsi, byli tacy, którzy się stawiali. Był ten Mitch Green, przecież zakapior taki też...
Z metr dziewięćdziesiąt sześć wzrostu.
Tak, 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 tak. Też taki uliczny charakter, jak, jak najbardziej miał. Tam też mieli, mieli długi konflikt.
No ale ta była, była, no ale była też walka na gołe pięści między nimi.
Był ten Ribalta twardy bardzo. A tak, tak, potem do, do, dogrywka słynna. Ribalta twardziel, na, na którym też musiał się sporo namęczyć Tyson i gdzie był bardzo sfrustrowany schodząc z ringu, więc, więc były i takie walki. To nie jest tak, że, że ci rywale padali. Niektórzy chcieli z nim, chcieli z nim boksować i, i mieli nawet swoje momenty, więc, więc to wszystko służyło temu, żeby, żeby zdobyć to doświadczenie.
I, i to rzeczywiście zaprocentowało tym, że, że to, to chyba to była siła rozpędu, można powiedzieć, że jak już tego Cusa D'Amato zabrakło, to te, przez ten rok, bo to minął rok tak naprawdę od jego śmierci do tego mistrzostwa, to te sprawy się toczyły automatycznie i jeszcze nie zdążył tam nabruździć Don King, który się pojawił tak naprawdę w połowie osiemdziesiątego szóstego roku, wiedząc, co się święci, i, no i potem wiemy, co się wydarzyło.
Ale nie tylko Don King, przecież tam się też próbował, pamiętasz, kto próbował zostać jego menedżerem?
Cały szereg, tak.
Donald Trump.
Ach, tak, tak, tak. No to nie, no tam się od razu pojawiło mnóstwo doradców, menedżerów różnej maści i, i tak jak Cus D'Amato długo znał tych ludzi, wiedział, komu można zaufać, o, otoczył go tymi sprawdzonymi przez siebie ludźmi. No tak potem jak jego zabrakło, to, to też wszystko zaczęło puszczać. Z Kevinem Rooneyem też wiemy, jak to wyglądało. Do pewnego stopnia było super i, i myślę, że te najlepsze walki w karierze, jakbyśmy ten, ten absolutny szczyt Mike'a Tysona chcieli wskazać, no to było właśnie pod okiem Kevina Rooneya, zdecydowanie.
Tak, ale to pamiętałem, był chłopak, który sam mówi, że ze swoją matką to tak naprawdę nie zamienił żadnego poważnego słowa. To mówi, że to, to było druzgocące dla jego psychiki. Jego kompletnie była niezainteresowana, tylko tam zmieniali się panowie, którzy mieszkali w tym niewielkim mieszkanku. On przychodził w nowych, kradzionych oczywiście strojach, jakaś marynareczka, skórzana kurtka, wszystko, buty. Matka na to nie zwracała uwagi, nie pytała skąd, co i jak. To w ogóle nie było tym żadnego zainteresowania. A więc później właściwie Cus D'Amato był pierwszym człowiekiem w jego życiu, który okazywał mu zainteresowanie i budował jego pewność siebie. Oczywiście do końca nie był tego w stanie zbudować. Później jego problemy już w związku małżeńskim były jednak bardzo duże, prawda? No to, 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 to zaczął zarabiać tak nieprawdopodobnie wielkie pieniądze po zostaniu, kiedy został mistrzem świata, tym najmłodszym mistrzem świata wagi ciężkiej, że to jak na tamte czasy, prawda, te wielomilionowe honoraria za walki, no to, to ja przypominam sobie takiego już w późniejszym trochę czasie mojego znajomego, nieżyjącego już starszego w New Jersey, który mówił, że kiedyś przyszedł i chciał mieć taki samochód, zresztą sprowadzony jakiś tam, nie, nie pamiętam co to był, czy Bentley, czy jakiś, czy Aston Martin z, sprowadził go chyba z Wielkiej Brytanii, i, ale chciał mieć takie różne numery w tym samochodzie, jak w filmach później z Jamesem Bondem, tak, znaczy, że tutaj się naciśnie, prawda, tam ktoś wpadnie w poślizg za tobą i a tak wymienić skórę całą na skórę z, wę, z węża czy krokodyla, już nawet nie pamiętam. A ten mój znajomy prowadził jakąś taką firmę z takim Chińczykiem i o, o, oni takie ulepszali tak samochody. No to pytają go, pieniądze nie gra roli, Mike mówi, tam przez tym z całym swoim towarzystwem już, któremu nieodłącznie towarzyszyło ze dwadzieścia osób. I on mówi, no to dobrze, no to, to A on mówi, Tyson, to na jutro będzie? No i tak <laughs> spojrzał na niego i mówi, zaraz, to najwcześniej możemy to zrobić za dwa, trzy tygodnie. Nie, ale ja zapłacę każdą sumę, tylko żeby było na jutro. Jak dziecko, no chciałem mieć zabawkę następnego dnia.
Tak, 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 bo, bo to, to jest właśnie paradoks tej sytuacji, że stworzyli tak naprawdę maszynę do siania destrukcji w ringu. No, pięściarza w pewnym momencie wyglądał na kompletnego. Ciężko było wskazać kogoś, kto byłby w stanie mu zagrozić, jednocześnie zostawiając go samemu sobie w tych sprawach wychowawczych. Jak zabrakło Cusa D'Amato, to nie pojawił się taki mentor. Właśnie może Teddy Atlas mógłby być kimś takim wtedy, gdyby się nie poróżnili.
Tylko że, tylko, że wtedy też był też trochę zwariowany, prawda?
Tak, no właśnie, w, w drugą stronę można powiedzieć. Tak, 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 więc, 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 więc nie jestem przekonany, że...
Porywczy był strasznie.
Ale, ale szkoda, że kogoś takiego zabrakło, bo ta kariera mogłaby też wyglądać inaczej, ale wciąż jest, jest do czego wracać. Na koniec chciałbym pana zapytać o ten styl peek-a-boo. Czy ty, pana zdaniem to, bo ten styl bywał opis, opisywany jako defensywny i trzeba powiedzieć, że on rzeczywiście z tej aktywnej defensywy wychodzi. Dlaczego on, nie, nie widzimy go już tak naprawdę? Czy to jest, jest kwestia tego, że nie ma już takich pięściarzy, którzy by do, do niego pasowali, czy on jest może zbyt wyczerpujący, zbyt trudny też do tego, żeby się go nauczyć teraz?
Trudno mi powiedzieć, bo jak jeszcze przypominam sobie Lamona Brewstera przed jego pojedynkiem z Andrzejem Gołotą, pamiętam wtedy z Radkiem Leniarskim z Gazety Wyborczej rozmawialiśmy z y, trenerem, to on właśnie mówił o tym, że tak będzie Brewster walczył z Gołotą. Czyli będzie bardzo obniżona pozycja, zresztą Brewster nie był aż tak wysoki, miał metr osiemdziesiąt pięć wzrostu. Też taki, prawda, tutaj miał, jedno co miał charakterystyczne, to miał strasznie małe stopy.
Tak.
Pamiętam sześć albo sześć i pół na polski rozmiar. I fenomen na skakance. To, to ja takiego gościa nie widziałem, a widziałem różnych mistrzów w Polsce po prostu, którzy radzili sobie na tej skakance, a on tam wyprawiał cuda, jakby był jakimś artystą na tej skakance. A teraz praktycznie nikt nie używa skakanki, podczas nie widzę podczas treningów y, bokserskich. I tam to, to miał być taki styl, który ma strącić bombowiec. A tym bombowcem miał oczywiście być Andrzej Gołota. On został strącony błyskawicznie. To przecież to trwało dosłownie kilkadziesiąt sekund i było po wszystkim. To chyba jeszcze właśnie tego, jakiejś takiej namiastki tego stylu Brewster użył w tym pojedynku.
Tak, ale od, od tamtej pory co, co, właściwie się tego nie obserwuję. Można za to obserwować i to wciąż polecamy walki młodego Mike'a Tysona. My tutaj skończymy mniej więcej na listopadzie osiemdziesiątego szóstego roku, na tym rekordzie, który, który wciąż jest dwadzieścia lata, cztery miesiące, dwadzieścia dwa dni. Coś niesamowitego. Ten rekord wisi cały czas, cień tego rekordu nad wagą ciężką. Zobaczymy, czy Moses Itauma, który jako pierwszy realnie...
Tylko że mówię, Moz, tylko że Moses nie ma czasu do dwudziestego drugiego listopada, tylko on kończy dwadzieścia lat w maju, także ma czas do maja.
No właśnie. Tak, tak, jest krótko, jest krótko, a zobaczymy, jak się rozwinie jego kariera. Będziemy na pewno wracać do Mike'a Tysona, bo tak jak mówimy, to jest fascynująca postać. Mamy nadzieję, że ten film pozwolił wam też na niego spojrzeć z nieco innej strony. Dziękujemy za dziś, do zobaczenia.
Do usłyszenia.